Nowa przesyłka dotarła. Cześć, pozdrawiam. Zobaczmy, co my tu mamy. A wystarczy otworzyć z tej strony. O tak. Nowy zakup. I są zabezpieczone na tekturce. I są. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nowa dostawa. Tak wstępnie. Czerwono, morsko, krzyże i ciapki i podniebnie szaro. W najbliższym czasie pokażę, jak te wycinanki wewnątrz są. Cześć!